Język francuski jest językiem romańskim, to znaczy jest zwulgaryzowaną, czyli potoczną łaciną. Do tej samej grupy językowej należą między innymi włoski i hiszpański. Tak jak w łacinie i języku polskim, należącym do rodziny języków słowiańskich, czasowniki odmieniają się przez osoby, to znaczy mamy koniugacje. Zanim zajmiemy się grupami koniugacyjnymi i końcówkami, spójrzmy szybko na osoby w języku francuskim, albo raczej na zaimki osobowe. O zaimkach porozmawiamy sobie dokładniej niedługo. Na razie powiemy sobie tylko, że zaimek zastępuje imię, czyli rzeczownik. W języku polskim jest dość łatwo z zaimkami osobowymi. Na lewo mamy liczbę pojedynczą, a na prawo liczbę mnogą. Przeczytajmy więc. Ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one. W takiej właśnie kolejności będziemy czytać zaimki po francusku. Po francusku nazywają się pronom, bo zastępują nom, czyli rzeczownik. Zamiast imienia zaimek pronom. Ciekawą cechą języka francuskiego jest to, że bardzo lubi zaimki i wstawia je w każde możliwe miejsce. Język polski za to pozbywa się zbędnych zaimków, są one fakultatywne, więc początkowo może być ciężko przestawić się na taki francuski sposób myślenia. Dlatego też zaczynamy właśnie od zaimków, by złapać byka za rogi. Po francusku jest ciekawiej niż po polsku również z innego powodu, bo chociaż mamy właściwie takie same osoby jak w języku polskim, to mamy dwa typy zaimków. W dużym skrócie pronom tonique używane są bez czasownika, a pronom sujet razem z czasownikiem. Zacznijmy od tych drugich, to jest pronom sujet, czyli z zaimków używanych w funkcji podmiotu. W języku francuskim czasowniki w trybie personnel, czyli odmienione, muszą być poprzedzone takim zaimkiem, poza trybem rozkazującym. Je, tu, il, elle, on. Nous, vous, ils, elles. Ponieważ nie wiemy jeszcze, jak odmieniać czasownik, przyjrzyjmy się tylko szybko kilku zdaniom, by zobaczyć naturalny kontekst dla zaimków.
Je m'appelle Eva.
Nazywam się Ewa.
Je suis française.
Jestem Francuzką.
Il est belge.
On jest Belgiem.
Ils sont français et elles sont belges.
Oni są Francuzami, a one Belgijkami. Wróćmy jednak do naszej tabelki. Na pewno rzuciły się nam w oczy albo w uszy dwie rzeczy. Po pierwsze, on to nie jest rodzaj nijaki, tak jak w języku polskim. On wziął się ze starofrancuskiego homme i używa się go tak jak po niemiecku man weiß albo po angielsku one knows. Nie jest to rodzaj nijaki, tylko forma nieosobowa. O tym nieco później. Po drugie, po francusku wypada bardzo dużo literek, dlatego te dziwne znaczki, zapis fonetyczny, o którym powiemy sobie nieco później, na początku nauki jest naszym przyjacielem. Od razu widzimy, że nous i vous czytamy jako jedną sylabę, a il i ils czyta się tak samo. Temu, jak dokładnie czyta się te zaimki, przyjrzymy się jeszcze w następnych odcinkach. A tymczasem przyjrzyjmy się tym dziwnym pronoms toniques, to jest tym mocnym formom, których używa się bez czasowników. Moi, toi, lui, elle, soi, nous. Nous, vous, eux, elles. Ponownie przyjrzyjmy się kilku zdaniom w ich naturalnym kontekście.
C'est moi.
To ja,
Lui, c'est qui?
a on to kto?
Ah, c'est Camille.
A to Camille.
Et elle, elle, c'est aussi Camille.
A ona? A to też Camille. Camille jest tak zwanym pronom mixte, czyli może oznaczać zarówno Kamilę albo Kamila.
Avec nous ou avec eux?
Z nami czy z nimi, mężczyznami.
Avec vous, mais sans elle.
Z wami, ale bez nich, kobiet. Jak widzimy, pronoms toniques pojawiają się w zdaniach bez czasowników. Teraz, gdy wiemy już, jakie zaimki będą nam potrzebne do odmiany czasowników, w następnym filmiku będziemy mogli się przyjrzeć grupom czasowników, trybom i końcówkom. Zapraszamy serdecznie.